Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Piękny wschód słońca, piękna woda, przygotowany towar zrobiony. Proszę, dzikuny miały być sparzone, a sobie już łażą. A, to je od razu, żeby jak mają se łazić, to niech sobie łażą w zanęcie. To za chwilę. Słuchajcie, mieszanka, traper z domieszką starfisha, z kolendry, trochę kastera, trochę mamy czerwonego, ale jeszcze go nie kroiliśmy. Jestem z Maxem z Vivado, proszę, gentleman. Jesteśmy we dwóch. Maksik siedzi z mojej prawej, ja siedzę z jego lewej, siedzimy blisko siebie. Mamy zamiar spędzić miło czas nad wodą. A czy uda nam się połowić, to no zobaczycie. Ostatnio zaliczyłem blanka, także mam nadzieję, że nie będzie to kolejny z rzędu. Będę się starał coś złowić. Max tam sprzęt rozkłada do nagrywania. Coś będzie nagrywał, chłopina już nagrywa tyle czasu, że jeszcze nic nie widziałem, ale no wiecie, początki są zawsze trudne. <clears throat> Ale dobrze, że ma chęci przynajmniej. Już nie mówię, jak tam z efektami.
Odejdź stąd. Odejdź stąd.
A zobaczcie, odejdź stąd, odejdź.
Hello, dzień dobry.
Ale pierwsze co Maksiu przyjechał nad wodę, bo był przede mną. Ktoś, kto łowił tu najprawdopodobniej wczoraj, zostawił podbierak. Tak się szybko pakował, albo uciekał przed jakimiś dzikimi stworzeniami. No ale to nieważne. <clears throat> No słuchajcie. Jesteśmy rozłożeni, jeszcze nie zaczęliśmy. Zrobimy sobie takie, można powiedzieć, taki trening wspólny. Ja na tej wodzie mam zawody ligowe, także trochę tą wodę znam. Łowiłem tu już, można powiedzieć, 3 razy. Dla Maxa to jest dziewicze podejście, pierwszy raz w życiu jest na tej wodzie. No i zobaczymy, no, każdy z nas ma podejście podobne, mieszankę mamy tą samą we dwóch, czyli nie wyróżniamy się w zupełności, tylko jedziemy tym samym towarem. Będziemy się różnić jedynie techniką i podejściem do łowienia, bo każdy z nas trochę łowi inaczej, ale finalnie każdy z nas chce złowić i złowić więcej od tego drugiego. No wiecie, jak to jest, taka rywalizacja pusta w głowie, ale cóż. <laughs> Max mówi, że nie, no już wiem. Słuchajcie, zapraszamy Was do nowego odcinka. Ja siadam Poczekam jeszcze na Maxa, wystartujemy sobie wspólnie, żeby nie było, że ja zacząłem wcześniej, on później. Max nawet siatkę w wodę wrzucił, ja siatkę mam w samochodzie, na razie mi się nie chce jej wyciągać, bo później suszyć to przy tej pogodzie jest od, nie wiem, koło 2 stopni, odczuwalna koło zera. Także zostawcie łapki, piszcie komentarze, piszcie, piszcie, to poprawia zasięgi. Chcę ten kanał w końcu rozkręcić od nowego roku, ale żeby rozkręcić, to musicie być aktywni tak samo jak ja będę starał się aktywnie puszczać filmy. Teraz będą filmy co czwartek o godzinie 16 czasu irlandzkiego, czyli o 17 czasu polskiego. Tydzień w tydzień macie nowy odcinek. Yo! Słuchajcie, jaka świetna sceneria. Słońce wstaje, czerwone niebo. No pięknie. Jest zimno, bo jest zimno, bo mamy zimę, mamy połowę grudnia. Dzisiaj jest dokładnie 14. No to ciepło nigdzie nie jest oprócz Wysp Kanaryjskich, Hiszpanii i krajów ciepłych. Tym bardziej na wyspach. Wy w Polsce też nie macie lepiej. Ale mówię, no sceneria, wiatraki, czerwony pobłysk nieba na chmurach. No i my we dwóch nad fajną, fajną, naprawdę głęboką wodą. Ja mam dwie linie, krótka jest na 20 metrze, długa jest na 44. Na krótkiej linii koszyk opada 7 sekund, łowię open windowem 45 gram. Na długiej opada 12 sekund, czyli jest głęboko już nawet na krótkiej, bo te 7 sekund daje nam, jakby nie patrzeć, około 5 metrów. Na długiej mam jakieś 7,5, koło 8. Więc zobaczę. Ja zaczynam od krótkiej. Max nie wiem, czy zacznie od długiej. Mówił, że zacznie od długiej. Będziemy mieli jakieś porównanie, co i gdzie się dzieje, czy na dystansie, czy na krótkiej linii. Zaraz zaczynamy, jeszcze chwilę. Spalę fajkę do końca, Max się tam ustawi. Ale mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie. No. Nie wiadomo jak z rybami, ale odpoczniemy. Tak siedzę wygodnie, jakby na to nie patrzeć. Ręcznik, podbierak, woda w misce. Klikier, Max się jeszcze rozkłada, czekam na niego cierpliwie. I tak jak już Wam mówiłem, zacznę od krótkiej linii. Łowię tylko kosznikiem dzisiaj z kolana. Kosznik 3,60 do 50 gram. Open Windows 45 gram, przepon 0,10, haczyk. O dziwo nie zaczynam od prestonowskiego, tylko od Ownera numer 16. I zobaczymy, jeżeli to nie będzie pasowało, to się z haczykiem wycienię do 18, ale zaczynam od 16 nietypowo jak dla siebie.
Dobra, słuchajcie, pierwsze wstawienie, krótka linia, tak jak już mówiłem, zacznę od krótkiej, 20 metr, bliziutko, punkt jest obrany, wiatr boczny, 7 sekund koszyk spada, puch.
I pierwszy skalary.
I zaraz zobaczymy, czy to coś tu będzie się działo, czy nie.
Mam takie zimne ręce,
No zimno jest strasznie, Maksiu. No.
że nie mogę haczyka przepony założyć.
Zimno jest strasznie.
Ja mówię poważnie.
No ja tak samo.
Ja.
Siwy lubi łowić w rękawiczkach, ja tego nie potrafię, bo mnie zawsze to denerwuje. Wiecie, nie robię wstępnego nęcenia, zaczynam z marszu. Będę przerzucał w miarę często na początku, a później zobaczymy, co nam woda da i pokaże, jak te ryby chcą reagować. Słuchajcie, piąte wstawienie, na razie przerzucam często, bo myślę, że co jakieś 2-3 minuty i nawet nie było żadnego dziubnięcia. Max z dalekiej linii miał jakieś skubnięcie, ale nie udało mu się wyciągnąć rybki. A ja na krótkiej no na razie buduję wodę, co nic mi nie daje, ale mam nadzieję, że ona się otworzy. Jak nie, no to daję sobie w ogóle godzinę na krótkiej linii. Właśnie miałem jakieś pierwsze trącenie. Daję godzinę na krótkiej linii. Jeżeli będzie martwica, to po prostu będę próbował na długiej, gdzie na długiej jest głębiej. Ale miałem jakieś dziubnięcie, to bardziej płotkowe, a tutaj się nastawiłem na jakieś tam leszczyki drobne. Mile widziany zawsze też jest jakiś bonus. Ale mówię, piąte wstawienie i dopiero miałem jakieś pstryknięcie, ale to jakiejś strasznie małej płotki najprawdopodobniej. A zacząłem od 3 robaczków. Haczyk 16, już tak jak wam mówiłem. No i zobaczymy.
A ja znowu całkiem inaczej, nie?
No, a Max całkiem inaczej.
Haczyk 18 008, wycieniony i długa linia.
No, Max ma 0,18 haczyk, tak jak słyszeliście, gdzieś tam w tle. Długa linia, 0,08 przepon, ja mam 0,10. No ale no, będę widział przynajmniej, co się dzieje. No. Miałeś branko, Maksiu?
Mam rybę.
A Maksiu ma jakąś rybkę.
Ale jak to jest płoć, to zmieniam haczyk i wiesz, o co chodzi.
No, no, no.
Wygrubiam się, bo ja tu nie przyjechałem na płotki.
Przekroczyłem na jezioro albo grubo, albo wcale, jak to powiedział mój coach. I przyjechaliśmy po płoty, przyjechaliśmy po skalary, także coś złowimy, może leszczy, może jakieś hybrydy. Czy tu są, Romek, hybrydy?
Są hybrydy.
Tak, mam
Teraz jestem już na długiej linii. Z długiej linii wyciągnąłem dwie płotki. Takie, jedna może ze 20 cm, druga z 18. Bo na krótkiej totalnie się nic nie działo, ale jest tak zimno. No jest zimno masakrycznie, ten wiaterek jest mroźny. No i tak to wygląda. No, liczyliśmy na leszczyki, a na razie mamy płotki, bo ja mam dwie, Maksiu chyba ma z 5. Ale szału nie ma. Zimnica. Oprócz płotek to tylko kaczki pływają. Ojejku. Ale człowiek głupi, w domu ciepło. A tu taką piździarnię siedzimy na rybach. Ale Maksiu, słoneczko wychodzi.
Tak, słoneczko wychodzi i zaczyna się łapanie.
Tak, będzie teraz.
Troszeczkę jest cieplej, troszeczkę jest przyjemniej.
Dokładnie.
Zaczyna się łapanie skalarów. Takie bardzo szybkie łapanie skalarów. Przekroczyliśmy barierę 10 ryb. Możemy powiedzieć, że łapanie jest zaliczone. Aczkolwiek mam tylko jednego skalara.
No i jest rybka w tempo. Ale nie jest to skalar, tylko płotka.
Dlatego ja cały czas odcinam kompletnie to płociowe łapanie, zakładam inne zanęty. Kompletnie inaczej podszedłem do łapania w tym momencie, żeby po prostu nie łapać tych płoci, chociaż i tak się zdarzają. Czekam, aż pan Skimmers albo pan Hybryd uderzy.
No wiesz, to jest zima. Cieszmy się tym, co woda daje.
Rozumiem, że to jest zima, rozumiem, ale po tośmy tu przyjechali. Pan Płoć.
Pana płotka dla kotka. 17. rybka. Rybeńka, można powiedzieć. Nie no, płotki dziubią. Może nie są to duże, tylko te takie średnie i mniejsze. Ale leszczyki nie chcą. Ja złowiłem jednego, maks jednego i temat leszczyków się zakończył jak na razie. Chociaż fajnie, że w ogóle coś bierze, bo nie dosyć, że zimno, wiatr wieje, to jeszcze jakby nic nie brało, to kompletnie klapa. Teraz trochę słoneczko nas ogrzeje, czyli będzie całkiem, całkiem. Kośnik na kolanie.
Leszcz?
Chyba skalar, no. Chyba leszczyk, panie. Panie Maksiu, leszczyk czy nie leszczyk?
Nie wiem, ciebie to z tym nigdy nic nie wiadomo.
Tego też nie wiem. Ale może skalar. No nie. Jaki to skalar, jak to okoń. Panie, panie, toż to koń. Oddaj haczyk, chłopie. Miał być skalar, du. Pablada.
Ale okuń też ryba. Wiecie, nie ma co narzekać, no. Tydzień temu miałem blanka, teraz przynajmniej 18 ryb mam wyjętych. Czyli progres duży.
Czekaj, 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 nie rozpędzaj się.
Że co?
Rybę to masz jedną wyciągniętą. A resztę to rybki.
No, rybki nie rybki. Tydzień temu to nawet rybek nie było.
To nawet co?
Nawet rybek nie było.
Aż tak źle?
No nie no, tydzień temu nawet puknięcia, to wiesz, to... Ja wiem, czy tak źle. Dobrze też nie.
No wiesz, nikt nie powiedział, że no jakbyś tam nie miał robaków, to już tych płoci byś nie odłowił, ale pojechałeś na co innego.
No, pojechałem z tym, co miałem, także. Teraz skalar.
Tak?
<laughs> Nie wiem, śmieję się.
No nie wiem, mówisz to wiesz, nie mam powodu ci nie wierzyć, nie?
Ryba jest, ale to nie jest skalar, to jest jakaś płotka. Płotka, no. 19. Ale wiesz, no dziwne, bo tego leszczyka naprawdę mówię, że jest tu sporo, a nie chcę, no.
Aha.
Złapaliśmy po jednym i tyle. Myślałem, że może się naprawdę wkręcą. Taki koń jak palec wskazujący. I znowu będę myślał, że to skalar, ty. <laughs>
No.
Znowu będę myślał, że mam skalara.
O to chodzi.
Ale podejrzewam, że też mam chyba okonia. Tylko już nie takiego jak twój, jak palec.
No mój był mistrz świata.
Chyba że to skalar, no. No skalar!
O proszę.
Mówiłem, że skalar jest nawet.
Nie.
Proszę bardzo. Jakby ktoś nie widział skalara. Można? Skalarek. Jak ja się cieszę. Normalnie jak małe dziecko w piaskownicy. Skalarek. Co najlepsze, że człowiek teraz będzie znowu się łudził, że wkręciły się skalary. <laughs> Rybę mam, ale może i skalar?
Może być, no. Kręciły.
Nie, no nie czarujmy się, to już chyba nie skalar.
No zobaczysz. Zaraz.
To jest płotka dla kotka. No i się na pewno nie pomyliłem. No i to jeszcze, kurczę, dla... Ty siwy to dla twoich malutkich tych jeszcze kotków. No. To faktycznie to już musi być nawet kot do tego mały. Ale przynajmniej posiedzieliśmy nad wodą, pośmialiśmy się. Blanka nie zaliczyliśmy. No nie, no nie będę mówił, że to skalar, bo to nie jest skalar. Dominacja małej płotki. Ale co fajne, że na koszniku to nawet ta mała płotka daje dużo frajdy. Co nie?
No.
Jest tak miękki kijek, że normalnie siwego koty to z głodu nie umrą.
No nie.
To teraz zrobię, dorzucę im białego małego. Teraz jeden robak biały, a drugi barwiony na czerwono, czyli tak na po polskiemu. Flagowo. Chociaż Max mówił, że z białym nic się nie działo. O. Jest ryba i na flagowo.
Gdzieś mi się ten przypon tutaj przyhaczył. Tutaj z boku, widzisz go?
No, widzę, ci się przyhaczył, czekaj.
Od wiatru, dzięki.
No płotka, no, trochę większa niż dla kotka, ale ręce normalnie zgrabiałe, skostniałe.
Skalar.
Skalar? No widzisz, to jednak gdzieś tam się kręcą te skalarki. No i bardzo pięknie.
Kurwa, za wcześnie.
Skalarowe branie?
No?
Przynajmniej skalarowo masz. Nie ma co, no. Maksiu, Maksiu. Chyba skalarki podeszły. Tam skalarki.
Jaki skalar. Skalar. <laughs> Taki duży skalar, że o Jezu. Rybki biorą, no nie można powiedzieć, że nie, tylko większość to tych drobnych. No. Kaczki mnie obkrążyły. Coś im rzucimy, jakieś robaki. Macie, jedźcie. Jakieś pół godziny i będziemy się pakować, bo człowiek zmarzł, trochę połowił. Było branie i się nie chciało poprawić. Ale jeszcze zobaczę na krótszej linii. Cały czas macham, macham. Trochę bliżej. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie się działo. Kaczuchy, tylko nie po plecionce. Piździ jak cholera. Ale my już się pakujemy powoli. Udało się 27 rybek wyciągnąć. 3 skalarki, 2 średnie, 1 malutki. Trochę płotek, 2 okonie. Czyli tak nie było źle. Ale zobaczcie, jaka piździarnia. Uuu. My już z Maksiem spakowani. O, jaka piździarnia. Naprawdę masakra. Łapy skostniałe. Godzina jazdy do domu. Tutaj jeszcze pani czapla urzęduje. Także tym miłym akcentem, trochę połowione, świeże powietrze złapane. Mogę się z wami szczerze pożegnać. Dzięki, że byliście. Dzięki, że oglądaliście jak zawsze. I pamiętajcie teraz co czwartek o godzinie 17 czasu polskiego, 16 czasu irlandzkiego Nowy film. Nie w poniedziałek jak wcześniej, a w czwartek. Także dzięki wielkie za oglądanie. A my zmykamy. I widzimy się na kolejnej przygodzie mojej z wami nad tymi pięknymi irlandzkimi wodami.